Dzień dobry Państwu, witam ponownie. Plan na dzisiaj to jest Kończysta, ale jej nie widać, bo startujemy w Popradzkim Pleszu. A dlaczego startujemy w Popradzkim Pleszu? Dlatego, że jest z nami Pałcia, którą możecie kojarzyć z nie wiem którego odcinka, bo jeszcze żadnego nie zmontowałem. Przyczepiaj kask.
Nie umiem.
No to wsadź mi do środka.
Ja wolę wsadzić.
No to bardzo proszę. Zapięłaś mnie?
Voila.
Dobrze. Ty, a trening włączyłaś?
Nie. <laughs> To się nie liczy.
Tak dla niepoznaki zaczynamy tak, jakbyśmy podchodzili na Rysy albo na Koprowy, albo gdzieś tam w kierunku Furkotów. Jakieś baszty, coś. Ale na baszty nie można wejść. To nie, na Koprowy niech będzie. A w ogóle na Koprowy za jakieś pewnie dwie godziny wyjdzie reszta naszej ekipy. Mam nadzieję. No, początek szlaku na Rysy myślę, że jest bardzo dobrze znany wielu miłośnikom gór. Trochę tak się przyjęło z góry, że to jest początek szlaku na Rysy, a można wchodzić na wiele innych szczytów stąd. My planujemy wejść na Kończystą, natomiast nasza droga zaczyna się tutaj, dlatego że przejdziemy od Popradzkiego Stawu do Przełęczy pod Osterwą. A z Przełęczy pod Osterwą, nie wiem, czy w ogóle jest teraz słychać, bo trafiliśmy na potoczek. No a z Przełęczy pod Osterwą robimy akcję nielegal, czyli skręcamy w stronę Tępej. Nie, do góry do przełęczy, którą już widać ładnie.
Mhm.
Są takie bezpośrednie zakosy z dwadzieścia, bo to widać ile tego, i potem do prawej. No dobrze, no to jesteśmy nad Popradzkim Stawem, pięćdziesiąt jeden minut trzydzieści sekund. Tyle nam zeszło. I teraz ciekawostka, że Popradzkie Pleszo jest jednym z dwóch jezior górskich, w których występuje naturalnie troć wędrowna. W Tatrach oczywiście. Także wyobraźcie sobie, że tutaj pod prąd rzeką zasuwały kurwa pstrągi, a Polacy tu koniem wjeżdżają.
Popradzki Staw to jedno z najpiękniejszych jezior w Tatrach. Otoczony Doliną Złomisk i Mięguszowiecką, najlepiej wygląda właśnie z naszej trasy, drogi do Przełęczy pod Osterwą.
Z daleka, z daleka, ale widać, że idą jakieś dwie osoby. I teraz pytanie, czy oni mają plan zrobić to, co my, czy chcą zejść z przełęczy do magistrali? Się okaże. W ogóle dosyć zabawne, bo bez problemu ścignęliśmy tych panów, a myślałem, że zasuwają. No dobrze, mili państwo, przed nami ostatni chyba z dwudziestu pięciu zakrętów do Przełęczy pod Osterwą. Tak, ten już nas wyprowadzi na przełęcz. No i jak widać na przełęczy już będzie słoneczko, czyli lampa, czyli ciemne okulary. Wiesz tylko jaką mam nadzieję? Że za przełęczą nie zobaczymy dużej chmury burzowej.
No to równo dwie godzinki. Nie ma co się ociągać. Szybki jakiś owoc. Idziemy na Tępą. No i generalnie w tym miejscu kończy się szlak, czyli na przełęczy pod Osterwą. Szlak idzie dalej tutaj, na magistralę. My idziemy tam. Zapytacie w takim razie, skoro, skończy, skoro kończy się szlak, jak wygląda legalność takiego przejścia? Odpowiadam, nie wolno tu iść, ale my idziemy.
Strak.
No dobrze, mili Państwo, z racji tego, że ja w kasku chodzę nawet po bułki, założyłem kask w drodze na Tępą, czyli tam. No i start drogi na Tępą wydaje się być dosyć intuicyjny. Wygląda jak wydeptana ścieżynka, no spróbujemy, nie? Może nie tak wydeptana jak ten szlak, no ale lecimy.
Zapraszamy.
No generalnie droga idzie dosyć takim żmudnym terenem, ale jest dość oczywista. Przed nami jest jakaś kulminacja, ale to jeszcze nie jest wierzchołek. Także jak tu wyjdziemy, to dopiero zobaczymy ten wierzchołek. No jesteśmy na grani Tępej. Grań Tępej tak się prezentuje. Trudności zero, nawet nie zero plus. Ale trzeba pamiętać, że są inne drogi na Tępą. I na jednej z takich dróg zginęła legenda taternictwa Cywiński. No ale nie tu. No nie tu. Takie, takie niepewne te kroki tymi ruchomymi kamlotami. Kopczyki widać z daleka. Piękne, piękne kopczyki. To była chwila spaceru granią, a właściwie wierzchołek jest dopiero tam. Także można dać się zrobić w balona.
Tępa to jeden z najłatwiej dostępnych pozaszlakowych szczytów w Tatrach. Droga od przełęczy pod Osterwą jest dosyć oczywista i intuicyjna, jednak Tanap nie zezwala na zdobywanie szczytu bez pomocy przewodnika.
No nic, moi mili. Weszliśmy na Tępą i chyba wracamy. Z dwóch względów. Pierwszy jest taki, że tam może być wyślizgane. Drugi jest taki, że jest prognoza burz i zbierają się jakieś chmurzyska, ale wrócimy bez obaw.
No dobra, myślę, że nie ma co nagrywać więcej. Plan tempa wykonany, Osterwa po drodze, kończysta nie tym razem, ale zobaczymy, gdzie wyjdziemy jutro. Pa, pa.
Następnego dnia ruszyliśmy na Bystrą Ławkę.
No nie da się ukryć, że początek wyjścia jest wyjątkowo ładny.
Bystra Ławka to wąska przełęcz pomiędzy Furkotem a Wielkim Soliskiem, zazwyczaj zdobywana w formie pętli od Doliny Młynickiej do Furkotnej. Wchodziliśmy wiosną i ze względu na zalegające płaty śniegu zdecydowaliśmy się na wycieczkę jedynie Doliną Furkotną.
Jak tam? No, wywal się, pajacu.
Od nowa, nie? Antek nie montuj tego.
Antek, montuj. Jak nie potrafią chodzić. Paweł, ale ja ci gwarantuję, że tam było szczane sto razy ten kubek, nie?
Jaki tutaj jest wywar, nie?
Tam myślę, że ten drink augustyński też się kurwa niejaki. Mo, mo
Polizać paluchy.
Augustyńskie mojito.
Pamięci mu namarnujesz mu pamięci.
Przejmujemy ten kanał.
Daj mi ten telefon, bo nie umiesz.
A ty spałeś?
No ja spałem z dwadzieścia minut, myślę.
Babcia reklamuje tam.
Mi w ogóle Dorota powiedziała, że wstała dzisiaj, patrzy, ja leżę, patrzę sobie w sufit i ona mówi do mnie, o, dzień dobry, a ja...
No. Z otwartymi oczami.
Jebać tego Pawlika tam. Tu jest prawdziwy content.
Zabrali mi telefon i pajacują.
Dobra dupa i grubas, nie? To się zawsze sprzedaje na YouTubie.
A tutaj z, zboczeniec. Zboczeniec z, Wado- z Bydgoszczy, dobra, z Bydgoszczy.
Wy jesteście nienormalni, weźcie to wyłączcie. Ja tutaj taternictwo relacjonuję, a wy robicie influsie z siebie. Jesteście niepoważni.
Także tak mi się wydaje, że wyżej będzie trzeba mieć raczki. No dobra, to ja już w kasku miałem raczki i zaczęliśmy żmudne podejście pod Wyżni Wielki Furkotny Staw. dwieście pięćdziesiąt póki co. No tu już były raczki obowiązkowo, a prawdę mówiąc nawet i czekan mógłby być, ale daliśmy radę.
Niestety wszystkie prognozy pogody zapowiadały burzę.
Trzeba się trochę spieszyć i mam uzasadnione obawy, że możemy nie dojść do naszego celu, bo może być brzydko. No i przede mną Niżni Wielki Furkotny Staw. Jeszcze lekko zamarznięty. Tak wygląda podejście dookoła stawu. No i za chwilę odbijamy w prawo już do przełęczy. A nad nami kulminacja Furkot. No dobra. Ostatnie metry podejścia na Bystrą Ławkę. Pogoda się psuje, więc trzeba szybko. Końcówka dosyć stroma, ale bez przesady. Nawet są jakieś łańcuchy. No kozak. No dobra, no i mamy to. Bystra Ławka. Ciaśniutka przełęcz. Na maksa ciasna. Bo to jest to miejsce. Piąteczka. Bardzo ładnie, bardzo pięknie, ale nic tu po nas. Yy, wiesz co, te grań obchodzisz z prawej strony i idziesz na Furkot, piętnaście minut jest, ale nie idziemy już, bo nie ma w ogóle opcji, nie? Furkot odpada, ale Bystra Ławka jest. Tak. Dobra, schodzimy sprawnie, cel wykonany, fajnie. Wejście generalnie trzy czterdzieści dwa zajęło, czyli jak na to, że to było tempo, nazwijmy to influencerskie, to nawet szybko, w porządku. Jest takie słoneczko przez jeszcze sekundę, że chyba sobie zrobimy zdjęcie, co? No to co? Mogę zakończyć ten odcinek. No to co? Tym samym mogę zakończyć ten odcinek. No to co? Mogę zakończyć ten odcinek. Nie, czemu ja tak zrobiłem? No to co? Mogę zakończyć ten odcinek. No to co? Tym, tym samym. No to co? Tym samym mogę zakończyć odcinek. No to co? Tym samym mogę zakończyć.
Zamknij tą dupę! Do widzenia.